Cześć, Sony jakiś czas temu postanowiło skupić swoje wysiłki na produkcji smartfonów średniopółkowych i tych z wyższej półki. W związku z tym najtańsza seria tego producenta oznaczona literką E ma w chwili obecnej tylko jednego przedstawiciela. Ja dziś w ciągu 100 sekund opowiem Wam, co warto wiedzieć o Sony Xperia E5. Xperia E5 już na pierwszy rzut oka ma charakterystyczny design, który kojarzy się ewidentnie z marką Sony. A co znajdziemy w środku? Po pierwsze, średniopółkowe podzespoły. 5-calowy ekran HD, 4-rdzeniowy procesor MediaTek taktowany zegarem 1,3 GHz, 1,5 GB RAMu i 16 GB pamięci wewnętrznej. Nie są to parametry, które zapewnią świetną jakość działania wymagającym użytkownikom, chcącym grać na przykład w jakieś efektowne gry, więc telefon poleciłbym raczej osobom korzystającym z podstawowych funkcji i aplikacji. Po drugie, jak każda Xperia, również ta ma genialne aplikacje do obsługi multimediów. Album to rozbudowana galeria z wygodnym edytorem i możliwością zmiany rozmiaru miniatur zdjęć. Muzyka to z kolei najlepszy seryjny odtwarzacz MP3, jaki można znaleźć w jakichkolwiek telefonach konkurencji. Sam pobiera okładki, ma kilka opcji poprawy jakości dźwięku, a program wideo do odtwarzania filmów ma nawet przewodnik telewizyjny. Sony bardzo dba o multimedia w swoich telefonach i tutaj nie jest inaczej. Po trzecie, aparat urządzenia ma 13 megapikseli i radzi sobie w porządku. Również aparat na froncie nada się do codziennego używania, on ma 5 megapikseli i wielbicieli selfie na pewno zadowoli. Warto także wspomnieć, że Xperia E5 pracuje na świeżej wersji systemu Android 6.0. E5 nie jest jednak najlepszym wyborem dla osób, które chciałyby w swoim telefonie długiego czasu pracy na jednym ładowaniu. Urządzenie ma ogniwo o pojemności 2300 mAh, to przekłada się na maksymalnie 2 dni bez sięgania po ładowarkę. Natomiast jeśli jesteście fanami Sony i chcecie kupić telefon tej marki nie płacąc bardzo dużo, Sony Xperia E5 powinna być waszym pierwszym wyborem. Jeśli chcecie dopasować do niej ofertę, zapraszam Was na stronę play.pl. Trzymajcie się, cześć!